Korona!
Jakbyś podał, było trzech na trzech. Idź Szymon, idź Szymon! Kurwa z nogi!
Ale
Gdzie idziesz? Ja mówię na mecz, nie? Idziesz, Krzysztof. Idź! Uderz! Kurde ma! Druga!
No, u nas, tak?
Spokojnie, będzie dobrze.
No, no, no!
Brawo, brawo!
Na przykład.
Trzymaj, trzymaj Krzysiu sam, ładnie! Idź Szymek! Uderz!
Jeden jakie zagrożenia robi.
Ja! Trzecia! No kurwa ma trzecia, no ja pierdolę.
Fajnie, kibice się go pytają, Szymon, ty trafisz w końcu tą bramkę? To mówi tak. Przerwa?
Brawo chłopaki, ale kurczek.
Dzień dobry, panie szefie. No, pytanie mam. Od y, dwudziestego trzeciego robimy. O Jezu, nie miał kto zamknąć, ja pierdzielę, a i tak to przegrałem. Kurwa, no to nie mam klientów na ryby, no to wiesz, a trzy dni po kolei po osiem kilo łapałem, nie? No, trzy dni po osiem kilo łapałem.
Ja pierdolę.
No niestety, magnes, kurwa, nie ma magnesu.
Brawo, Boro! Muszę do ciebie przyjechać na telewizję. Ale ja nie mam do ciebie telefonu.
Jak tego chciał?
Między ich dwóch wchodzi i jąka.
Chcesz masz zapisać?
Nie, ten. Ja ci podam mój, to ty strzałkę sobie zapiszę.
No kurwa.
No, tu patrzę, patrzę.
No ale...
Nie!
Brawo! Ha, ha, ja nawet nie...
Tak, tak chodziła.
Replay, kurwa, no bo ja nawet nie zauważyłem.
I no, tak wygląda.
Tak trzymam.
A ja mówię, patrz, patrz.
O, nie no.
To weź sobie.
No ale czekaj, no kurde, ja... Dobra, dobra.
Nie mam.
Nazwa.
Wiesz, jak ładnie główką później sześć, dziewięć, osiem.
pięćdziesiąt cztery na pewno. Czekaj, teraz masz tak, pięćset czternaście. No. siedem siedem trzy cztery zero osiem. Stefan może zapisać, Stefan Różewo. O.
No jest.
No.
Patrz, patrz.
Jest! I dobrze!
Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, że chyba jadę do domu.
Młode chłopaki grają dobrze, nie?
<laughs> Mówię, chodź.
No po co?
Ja sobie później zapiszę, bo już teraz.
Dobra.
No kurwa, zobacz, w ciągu pięciu. Robert, ja się nie zgadzam.
Tak, tak. Tiramusy odpadły, nie? Poszły, nie? No. I zostały te, co, te, co malutkie grały.
Ale
To co odpadli, to Piechel, tak?
no.
No co ty, człowiek? On ma staż ze dwadzieścia lat, a ja? Zobacz. sześćdziesiątego siódmego, co? Ja jako chłopak byłem w lotu już, nie? Przed wojskiem, nie? Co to było? Spalone, no. Palita, chłopaki, nie tylko papierosy. No, gwizdek wcześniej był niezgoły.
A ty najstarszy. No teraz powinieneś ten medal dostać.
No. Ja mam tyle medali, że Matka Boska. Chyba ze czternaście.
Kurewsko to wiesz,
No, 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 tak, tak, no przecież on z, z, z Łubianki pochodzi.
no. No, no, no.
Tutaj naprzeciw stadionu.
Nie,
Łubianka to jeszcze wtedy gmina była.
Ej no kurwa!
No jak nie był spalony, jak był?
Co ty odpierdalasz?
No był spalony, no kurwa.
Co ty odpierdalasz, kurwa?
I to metrowy. Metrowy spalony był.
Ty gamoniu, kurwa! No kurwa, nagrywaj! To nagrywa, co to da? Ale co to da, kurwa?
Ale był w chwili podania, był na spalony.
Weź ty kurwa już zrezygnuj z tego sędziowania,
No co chłopie.
Tam ma termin, ma na tym, na
palancie!
O.
budowie, ma, na, ma termin, a już nie ma robić.
No i co to da, ty?
Na, nad nami, albo mówi, gdzie jest w tym momencie. Nad Wałczem, gdzieś tam, czy nad Mirosławcem.
Patrz, kurwa, masz.
Nie, to ja z tobą rozmawiam.
Wyjazd! Poszedł.
Dlaczego
Poszedł.
A ma klasa i chuj.
A to dlatego, że ja tu jestem.
Koniec syfu margaryny. Tak, łódka i dziewczyny, leci.